Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was odcinek, o który to Wy mnie prosiliście. Jest to przegląd sieciówek, tego co aktualnie się w nich znajduje. Takie też trochę zakupy ze mną, żebyście, że tak powiem, na żywo zobaczyli, e, jakie ubrania teraz można dostać, czy są jakieś nowe kolekcje. Ja Wam też mogę pokazać, co mnie się na przykład teraz podoba, albo co fajnego znalazłam, co jest teraz w trendach. Taki luźny odcinek, wydaje mi się, że jeszcze chyba takiego nie nagrywałam, a tematyka jest dość ym, mi bliska, dlatego że tematyka modowa, ym, na Instagramie staram się dodawać Wam dość często zdjęcia w jakichś stylizacjach, także tam Was zapraszam. No i dzisiaj taki filmik, e, gdzie pojadę sobie po prostu do galerii i zrobimy przegląd. Ja w ogóle dawno w sieciówkach nie byłam, jakoś w tym roku może raz, dwa razy byłam w ogóle w galerii handlowej, także jeśli taki pomysł na odcinek Wam się podoba, jeśli chcecie więcej, to zostawcie dużo kciuków do góry, a ja już nie przedłużam i zabieram Was ze sobą do sklepów. Moim pierwszym przystankiem jest Zara. Odsłaniam maseczkę, żeby po prostu było mnie lepiej słychać, ale powiem Wam, że tak dawno mnie tutaj nie było, że jest tyle nowych rzeczy, że naprawdę większość mi się podoba i aż miło mi się patrzy po prostu na jakieś takie nowości, bo dawno po prostu nie przeglądałam ani strony internetowej Zary, także naprawdę dużo, dużo nowości. Odzwyczaiłam się trochę od nagrywania w sklepach i dodatkowo dzisiaj nagrywam jeszcze aparatem, więc e, mam nadzieję, że jakieś ujęcia Wam tutaj ponagrywam. Wezmę kilka rzeczy, które najbardziej mi się spodobały po prostu do przymierzalni i będę Wam je pokazywać. A co zauważyłam, to na pewno teraz królują kolory. Jest mnóstwo neonów, jakichś takich żywych kolorów, ponieważ one też będą w tym roku dominowały i dużo ubrań po prostu będzie w takich kolorach mocniejszych. Pod koniec tamtego roku dominowały właśnie brązy, beże, a teraz bardzo dużo kolorów. Zobaczcie, znalazłam taki sweter, jaki ja jakiś czas temu sobie kupiłam. Tutaj jest właśnie bardzo podobny, chociaż ma nieco inne wzory, inny krój. Tutaj znalazłam też taki, tylko ten jest już naprawdę taki gruby, ciepły.
Tutaj znalazłam taki sweterek z serduszkami, idealnie na walentynki. Zobaczcie w ogóle, jakie tutaj ładne kolorki, taki malinowy, a ten jest przeuroczy, zobaczcie, w takie truskaweczki, ananasy. Bardzo ładny kolor, taka kurtka koszulowa na wiosnę, naprawdę wydaje mi się, żeby świetnie wyglądała, albo po prostu pod kurtkę. W Zarze też znajdziecie sporo różnych wariantów takich swetrów w paski. Ja bardzo często widziałam je albo na Pinterestie, albo gdzieś tam na filmikach na Instagramie. To są takie naprawdę bardzo klasyczne swetry. Nigdy nie lubiłam żółtego koloru w ubraniach, ale ten sweter ma tak przepiękny odcień żółtego. Właśnie tutaj jest zestawiony z takimi klasycznymi jeansami. Uważam, że to naprawdę bardzo, bardzo ładnie wygląda. Teraz w Zarze są także kolorowe szpilki, są fioletowe, tutaj widzę zielone. Jestem w przymierzalni i wzięłam kilka rzeczy, które mi się najbardziej spodobały, między innymi właśnie ta marynarka. Ogólnie ja mam słabość do marynarek. Tutaj taka sukienka bardziej letnia, jest w kolorze pomarańczowym. W sumie chyba mam tylko jedną rzecz w swojej szafie w takim kolorze i wzięłam do tego jeszcze takie buty. Tutaj jeszcze wzięłam taką oversize'ową koszulę w kolorze zielonym. Mam właśnie taki sam krój, tylko że różowy. I mimo tego, że ona się wydaje taka dziadowa trochę, to wydaje mi się, że można naprawdę fajnie ją zostawić. I teraz zauważyłam, że pasuje mi idealnie do paznokci, także matching. Założyłam sukienkę, kolor bardzo mi się podoba. Ogólnie wydaje mi się, że do opalonej skóry wyglądałaby naprawdę ekstra. Tylko muszę przyznać, że jest dość krótka, naprawdę. Wydaje mi się, że troszeczkę niższe osoby ode mnie, bo ja mam około metr siedemdziesiąt jeden, ta sukienka byłaby idealna. Ale jedyne, co mi nie pasuje w tej sukience, to to, że zakrywa strasznie talię i jakby po prostu idzie wzdłuż i w ogóle nie widać talii, a większość sukienek u mnie to wydaje mi się, że w miarę ładnie widać. Ta marynarka jest po prostu prześliczna, ale nie wiem dlaczego nie ma właśnie do tej marynarki żadnych spodni ani spódnicy, żeby ładnie to zestawić, bo naprawdę kolor jest super. Poszukam jeszcze ewentualnie na stronie, ale tutaj stacjonarnie nie widziałam, a naprawdę bardzo mi się podoba. Weszłam do Stradivariusa i tutaj akurat dominuje kolor zielony i taki pastelowy, ale też jest trochę neonów, taki pistacjowy też trochę, jest dużo beży.
Bershka, macie zarąbistą muzykę tutaj u siebie. Naprawdę muszę pochwalić, bo serio jest super. E, przyszłam tutaj i powiem wam, że mm, w Bershce jest, wiadomo, ten taki styl berszkowy, nie wiem jak to opisać, ale no po prostu jak przychodzicie czasami do Bershki, to wiecie, jakie tutaj są ubrania. Widzę jakąś kolekcję z pudrowym różem, tutaj jeszcze jakieś t-shirty, tutaj kamizelka neonowa. Bardzo mi się podobają takie duże nadruki, serio, i takie oversize'owe bluzy. E, ja najbardziej lubię w takich chodzić do szkoły. Bardzo podobną marynarkę mam u siebie i mega ją lubię, właśnie w kolorze brązowym, imitująca skórę. Prześliczny sweterek jest taki miły w dotyku, naprawdę. Ładny kolor sweterka, bardzo mi się podoba. Ogólnie w Bershce też jest trochę kolorów, jest różowy na pewno, jest granatowy, jest zielony, ale są jeszcze, jest sporo rzeczy z wyprzedaży. Nie ma jakichś takich rzeczy, które mega mi przykuły uwagę. Na pewno jest sporo różnych bluz, takich bardziej oversize'owych z nadrukami, z jakimiś stokrotkami czy coś, e, ale ogólnie bez szału. Myślałam, że będzie więcej tego wszystkiego, e, ale jakieś takie pojedyncze rzeczy na pewno bym znalazła. Pull and Bear tutaj połączenie brązu z takim kolorem szafirowym, naprawdę fajnie to wygląda. Ta bluza w Pull and Bear mega mi się podoba, zobaczcie, ma taki prześliczny nadruk, bardzo ładna. Jestem w Mango i ten sweter ma tak miły materiał, serio, i ma taki bardzo ładny, jaśniutki kolor.
W H and M znalazłam taki ala zestaw sportowy, ale on też fajnie by wyglądał na co dzień do jakiejś bluzy. Jestem bardzo ciekawa jak z jakością, ponieważ czasami one się tak szybko kulkują po praniu. Tutaj mamy też takie dłuższe spodnie, taki domowy set bym powiedziała. Nie wiem w sumie w ilu sieciówkach byłam, ale w każdej, w której byłam, jest na pewno coś w kolorze zielonym, takim dość ciemnym, żywym, więc wydaje mi się, że ten kolor teraz po prostu króluje. Znalazłam taki uroczy sweter tutaj w H and M-ie, pomarańczowo-pudrowo-różowy.
Także kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie oczywiście dużo kciuków do góry. Komentujcie, subskrybujcie, wpadajcie na mojego Instagrama, gdzie jestem z Wami na bieżąco. Dziękuję Wam za poświęcony na mój czas. Buziaki. Pa, pa!